Witajcie po naprawdę bardzo, bardzo długiej przerwie na kanale. I ta przerwa niestety jest nieprzypadkowa. Otóż w ramach Akademii Cyber Sowa bardzo, bardzo chciałem tworzyć swoje własne rzeczy. Chciałem tworzyć gry, biblioteki, chciałem się rozwijać. A chciałem to też przy okazji dokumentować, żeby uczyć innych, bo na uczeniu innych mi zawsze bardzo zależało. Natomiast ostatecznie prawda jest taka, że aby robić takie rzeczy, jakie chciałem robić, e, trzeba mieć bardzo dużo dodatkowego czasu, um, dużo możliwości, żeby dodatkową uwagę, skupienie i właśnie czas e, przeznaczyć na to. Rzeczy, których oczywiście każdemu z nas brakuje, a w ciągu ostatnich około trzech lat e, mi stanowczo zabrakło i to tak naprawdę za bardzo, za bardzo zabrakło. Ostatnie lata były bardzo wymagające um, u mnie. Nie mówię, że u innych nie, bo wiadomo, że sytuacja była jaka była, natomiast naprawdę u nas się nałożyły dodatkowe rzeczy. Było dużo zarówno dobrych, jak i złych rzeczy, które się wydarzyły i to wszystko trzeba było ogarniać i absolutnie nie było takiej możliwości. Niestety to nie spowodowało jedynie, że nie miałem czasu na te dodatkowe rzeczy na kanał. Nie miałem przez to czasu naprawdę na podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o moją obecność w branży gier. I powiem wprost, wypadłem. Za czym pracuję jeszcze w branży, ale em, nie wiem, jak długo się to utrzyma, bo lecę na oparach. Um, I nie chodzi tutaj o jakieś e, zwykłe wypalenie, e, chociaż nie chcę obniżać statusu wypalenia. Nie, po prostu branża gier ma to do siebie, że ciężko jest tutaj coś działać, jeżeli przychodzi się po prostu jako do zwykłej pracy, jak to mówią Anglicy, nine to five. Nie, tutaj faktycznie trzeba coś więcej się zaangażować, być zainteresowanym, aktywnie zainteresowanym tematem, żeby to miało sens, bo inaczej, nawet jeżeli masz umiejętności, bo przez lata programowałeś, robiłeś grafikę i tak dalej, i tak dalej, to Jednak traci się to poczucie, mm, to poczucie, że się wie, co ma się zrobić, dlaczego i dla kogo. Jednak tutaj dochodzą kwestie i trendów, i innych takich rzeczy. I jeżeli nawet nie ma się czasu, ani siły, ani ochoty, żeby ogrywać jakieś w miarę nowe tytuły, żeby się zapoznawać z tym, jak branża wygląda nawet od strony konsumenta, co niby powinno być po prostu rozrywką. Ale jeżeli na to się nie ma czasu, to niestety traci się też e, pogląd na to, co dla kogo i dlaczego się robi. I to jest też bardzo drenujące. Plus to, że pracując w zespole, no to trzeba wykonywać zadania takie, które są potrzebne dla zespołu i żeby jakkolwiek się rozwijać, no to trzeba coś od siebie też włożyć. I tutaj nie mówię, e, że rzeczy na kanał, że jakieś takie wielkie projekty czy coś, ale no jakąś książkę e, czy artykuły od czasu do czasu wypadałoby przeczytać, żeby po prostu sobie odświeżyć, żeby nie gnuśnieć w tym swoim skillsecie. I niestety ja nawet na to przez ostatnie lata nie miałem przestrzeni. I to powoduje to, że no, nie ma możliwości, abym kontynuował kanał w takiej formie, w jakiej to początkowo zacząłem robić, czyli skupiając się na technologiach informatycznych, a w szczególności skupiając się na tworzeniu gier. Chciałbym kiedyś do tego wrócić, ale to nie nastąpi od tak. Tutaj bardzo dużo rzeczy po prostu u mnie osobiście w życiu muszą się zmienić, żebym był w stanie zrobić coś sensownego w tym temacie. Natomiast e, pojawiają się inne rzeczy. Są tematy takie um, pewnie dla was przerobione do zażygania, bo w social mediach bardzo dużo ludzi się tym zajmuje, ale jeżeli chodzi powiedzmy o społeczno-filozoficzne tematy, to jest coś, co akurat jest łatwo poruszyć, bo to wymaga po prostu odtwarzania wiedzy i doświadczeń, które się zdobyło na przestrzeni lat. I to, że dużo osób się tym zajmuje, właśnie jest podyktowane po części tym, przede wszystkim dlatego, że bardzo łatwo jest kłamać na ten temat. Nie? To jest troszeczkę tak jak w level designie czy w designie ogólnie. To jest coś, że jeżeli nie masz odpowiednio dużo wiedzy, doświadczenia i umiejętności, to bardzo ciężko jest zweryfikować.
Dlatego bardzo dużo kłamców i oszustów się zajmuje takimi rzeczami, bo łatwo jest ściemniać. Oni nawet często nie wiedzą, że ściemniają, po prostu im się tak wydaje. Nie? Z drugiej strony to jest, to są rzeczy, którymi właśnie w szczególności mm, w szczególności to są rzeczy, które to są tematy, które się nadają dla osób, które właśnie mają dużo doświadczenia i wiedzy i tak dalej, ale nie mają czasu i uwagi, żeby się zająć bardziej specjalistycznymi tematami, z których właśnie się wywodzą, którymi się normalnie zajmowali. Właśnie dlatego, że to są na tyle miękkie i ogólnikowe tematy, że bardzo dużo korzystają właśnie z tej wiedzy i doświadczeń i po prostu można przeiterować to, co gdzieś tam z tyłu głowy w tym umyśle podświadomym się wykształciło. I e, trochę z potrzeby, trochę z konieczności, trochę z powodu braku innych możliwości właśnie coraz bardziej się tym zajmuję. Obecnie jestem w trakcie pisania takiej książki, podręcznika. Staram się, żeby to nie było zbyt duże, o nazwie Sztuka pasji życia, która właśnie traktuje o takim balansowaniu między tymi skrajnymi aspektami naszego życia, które, gdzie nasze, nasz byt, nasze szczęście, nasza satysfakcja z istnienia zależy od obu tych czynników i wymaga pewnej harmonii między nimi. Więc o tym ta pozycja będzie traktować, o tym, jak uzyskać tą harmonię oraz będzie budować przekonanie, że po prostu oba te aspekty wymagają pewnego szacunku, pewnego poszanowania, aby to, um, aby nasza egzystencja faktycznie owocowała satysfakcją, a nie tylko przemijaniem. Więc będę o tym traktował i a, prawdopodobnie więcej rzeczy w związku właśnie z e, tą książką na kanale będzie się pojawiać. Zastanawiałem się przez pewien czas, czy nie utworzyć osobnego kanału, coś, co będzie bardziej specjalistycznego właśnie dla tej pozycji, dla promocji tej książki. Ale no właśnie, przygotowanie nowej identyfikacji wizualnej, zaklepywanie domeny, tworzenie właśnie strony internetowej, te wszystkie czynności dookoła To są kolejne rzeczy, które wymagają dodatkowego czasu, dodatkowego wysiłku, dodatkowej atencji, dodatkowego przemyślenia i niestety nie mam na to ani czasu, ani siły. Naprawdę nie mam siły na takie rzeczy już. Dlatego trochę tak z buta z tym tematem wchodzę na kanał Akademii Cyber Sowa. Natomiast to nie jest tak, że e, to jest całkowicie sprzeczne z ideą Akademii, ponieważ tak naprawdę idea Akademii zawsze była taka, żeby rozwijać ludzi poniekąd e, całościowo. Natomiast e, zawsze miała się skupiać bardziej na tym aspekcie życia, właśnie odnosząc się do tej pozycji sztuka pasji życia. To ona traktuje właśnie pasję i życie jako dwa osobne aspekty naszej egzystencji. Tak posługując się troszeczkę takim inszym językiem, możemy powiedzieć, że pasja odnosi się do tego, co w niektórych dziedzinach nazywamy sakrum naszej egzystencji, czyli coś, co jest w zasadzie od strony takiej obiektywno-utylitarnej czymś zbędnym i irracjonalnym, a jednak ludzie do tego dążą, jednak ludzie mają wewnętrzną potrzebę i to ma później gdzieś tam aspekt e, racjonalny i utylitarny, ale on jest tak bardzo niebezpośredni, że wymaga bardzo, bardzo um, dalekich e, ciągów analitycznych, aby dotrzeć do tego, o faktycznie, mm, dlatego to jest istotne. Tak więc to jakby ten ciąg odkrywania, dlaczego tak jest, jest bardzo, bardzo długi i drenujący i to jest naprawdę specjalizacja sama w sobie, dlatego, dlatego, dlatego dla prawie każdej osoby lepiej jest pójść na skrót i po prostu zaakceptować, że tak jest i koniec, kropka. Ten ostatni człon i życia, sztuka życia, to odnosi się do czegoś, co byśmy nazwali w tej nomenklaturze profanum, czyli tej codzienności, tej utylitarności, tego uzyskiwania wyników, tej obiektywności, racjonalności. I Akademia Cyber Sowa się skupiała zawsze właśnie na tym drugim aspekcie, na profanum, zakładając troszeczkę to, że sakrum to jest coś, z czym ludzie przychodzą sami z siebie, że sami, że oni już mają to e, sakrum nastawione właśnie czy to na tworzenie gier, czy na technologię, czy na coś takiego.
Więc nie trzeba um, ich tutaj ani motywować, ani e, mówić im, że to jest akceptowane, żeby się tym zajmowali, bo oni sami z siebie to czują. Jedyne co trzeba, to po prostu popracować nad tymi aspektami właśnie obiektywno-racjonalnymi tego wszystkiego. Natomiast też nie do końca um, tak było. I to też książka będzie troszeczkę traktować o tym, ponieważ zawsze mamy, e, podobnie jak mamy symbol yin i yang, gdzie e, na czarnym polu mamy białą kropkę, na białym polu mamy, e, tak, dobrze powiedziałem, na białym polu mamy czarną kropkę i na czarnym polu mamy e, białą kropkę. Zawsze gdzieś tam to przeplatanie będzie, więc nawet w tym, e, w sposobie rozwijania e, tego profanum troszeczkę trzeba pójść pod prąd, troszeczkę trzeba um, mieć e, takiej e, troszeczkę irracjonalnej wyobraźni, bo chciałem promować też e, takie, nazwijmy to, nieortodoksyjne podejścia, jeżeli chodzi o uzyskiwanie efektów. Jak chociażby to, że bardzo duża część programowania jest zdominowana jednak przez e, nie tylko architekturę, ale wręcz światopogląd programowania obiektowego. Bądź w niektórych kręgach jest troszeczkę funkcjonalny fanatyzm i to też wymaga pewnego zbalansowania. Gdzieś tutaj trzeba pójść pod prąd. I to też wynikało z pewnych moich doświadczeń i obserwacji. No i te frameworki, co starałem się tworzyć, to jak pisałem tego shootera, no to to było takie hybrydowe podejście między data-oriented design a programowaniem obiektowym. Żeby tak pod prąd podejść, no to troszeczkę trzeba mieć takiego irracjonalnego fanatyzmu, żeby, żeby mieć po prostu tą wewnętrzną motywację i siłę przebicia, żeby faktycznie coś spróbować. Ale no właśnie, to też troszeczkę nam wraca do tematu, dlaczego ostatecznie to nie wypaliło. Takie pójście pod prąd wymaga, wymaga bardzo dużo zaangażowania, co wymaga bardzo dużo e, czasu, wymaga bardzo dużo wysiłku i niestety w, os- w tych ostatnich latach mi tego wszystkiego brakło. Naprawdę nie mam warunków, nawet nie mam warunków odpowiednich, żeby nagrać w spokoju dłuższy materiał przy komputerze, bo tak jest. A jeżeli nie jestem w stanie nagrać w spokoju dłuższego materiału, nawet takiego bez przygotowania, po prostu gdzie gadam, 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 To tego się nie da zrobić. Po prostu tego się nie da zrobić. To jest ten aspekt profanum, gdzie no trzeba tutaj coś zaakceptować, że pewne rzeczy takie są, są tak, a nie inaczej i, um, i nie da się temu zaprzeczyć. Można jedynie zarządzać dookoła tego. Po części stąd też moje nagrywanie tutaj w samochodzie podczas jazdy. Nie? Tutaj jestem w izolacji, mogę faktycznie nagrać. W innych miejscach nie mam te, <laughs> tego luksusu. E, więc jeżeli chodzi o kanał Akademii Cyber Sowa, to prawdopodobnie będzie miało to taki format, że będę nagrywał tam, gdzie mogę, wtedy kiedy mogę, to co mogę. I będzie miało to charakter bardziej e, albo nazwijmy takiej autopromocji, jeżeli chodzi o tą książkę, którą piszę i a, z którą chcę zapoznać, bo właśnie to też nie chodzi tylko o tą książkę, to chodzi o to, co chcę zbudować wokół niej. A, bo Akademia Cyber Sowa zawsze miała być e, elementem budowania społeczności, gdzie ludzie będą się uczyć jeden od drugiego, gdzie będziemy się rozwijać, gdzie e, będzie możliwość, żeby rozwijać swoją karierę e, w sposób taki, w sposób uzupełniający przede wszystkim względem wszelkich szkół, uniwersytetów, kampusów, kursów i innych takich. Kiedyś, kiedyś dosyć powszechne było, że ludzie tworzyli na przykład fora specjalistyczne i tam faktycznie przybywali ludzie, którzy byli mega zainteresowani. Natomiast czasem gdzieś tam, jak się to rozrastało, też ludzie zaczęli być zmęczeni. Była rotacja osób i e, wiadomo, kultura się zmienia wtedy, jeżeli nie jest zadbane o to, żeby pod, było podtrzymywane cały czas. Jeżeli ta dynamika przemian kulturowych, jakie się dzieją na e, forach, portalach i innych takich, jeżeli to nie jest niezrozumiałe, jeżeli to nie jest trzymane w ryzach, to no niestety ona się zmienia często w taki sposób, który traci tą pierwotną tożsamość. I Akademia Cyber Sowa zawsze miała być próbą takiego właśnie bycia tą tkanką pomiędzy, tak jak te, te różne inicjatywy, co miały miejsce, ale żeby podejść do tego też troszeczkę um, wykorzystując te pewne doświadczenia.
Ponownie, czas, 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 możliwość uwagi, możliwość e, poświęcenia temu większej atencji e, spowodowało to, że jak na razie to nie wypala, ale może akurat, może akurat przy zmianie e, trochę tematyki, przy zmianie formatu, e, może jak będzie to dla mnie lżejsze i łatwiejsze, e, bo zajmę się bardziej tylko takimi ogólnikowymi tematami, a kwestie specjalistyczne jak pozostawię dla wolontariuszy, może wtedy to będzie miało sens. Zobaczymy. Będę robił taki eksperyment. A, no i tyle. Jeżeli wysłuchaliście to do końca, to dziękuję wam, bo naprawdę e, potrzebuję, potrzebuję też troszeczkę takiego wsparcia, więc jeżeli ktoś nazwie, powie, że nagrywam to, bo jestem tutaj atencjuszem, bo potrzebuję uwagi, jest w tym ziarno prawdy. Nagrywam to, bo faktycznie potrzebuję e, trochę uwagi, bo jeżeli nie będę miał uwagi, to nie będę w stanie, um, to nikt się nie dowie o tej książce, którą teraz piszę i nikt nie podejmie tych tematów, które chcę przekazać innym ludziom, więc czy chcę, czy nie chcę, muszę być atencjuszem tutaj <laughs> w tym temacie. No niestety tak to działa. Um, w tym momencie to jest po prostu kwestia funkcji, którą to musi spełniać. Nawet jeżeli tą funkcję, nawet jeżeli ta funkcja jest e, kojarzona z czymś bardzo brzydkim, niesmacznym i niedobrym, no to tak jest, nie? To jest troszeczkę takie szambo, w którym e, muszę się babrać, bo jeżeli chcę zrobić to, co chcę zrobić, to niestety takie są realia. Więc naprawdę bardzo, bardzo wam dziękuję za e, wysłuchanie tego, co miałem do powiedzenia. E, mam nadzieję, że spotkamy się w następnych materiałach, które coś bardziej konkretnie wam... E, przepraszam, miałem tutaj taką sytuację troszeczkę niepewną. Mam nadzieję, że się spotkamy w następnych materiałach, które e, coś faktycznie autentycznie wniosą do waszego życia, a nie tylko, że będziecie słuchać mojego narzekania, dlaczego e, znowu w życiu mi nie wyszło. Przepraszam za to śpiewanie, ale to się aż prosiło o to.
I no trochę liczę na to, że gdzieś tam jakieś wyświetlenia się pojawią, że te wyświetlenia też spowodują to, że nabiorę trochę więcej ochoty i motywacji, żeby kontynuować książkę. Książka jest gotowa w około trzydziestu, może czterdziestu procentach i to jest kolejna próba też napisania materiału o podobnej tematyce, bo trochę też waham się, czy pisać to po polsku, czy po angielsku. Więc to ma ręce i nogi i ma szansę, żeby wypalić, ma szansę to, żeby było skończone. A już nawet miałem pierwsze próby i eksperymenty również z drukowaniem tego typu materiałów książkowych w domu, więc nawet nie jestem zależny od tego, czy nie muszę po prostu inwestować jakichś niesamowitych pieniędzy, żeby puszczać do druku, do drukarni. Prawdopodobnie będę w stanie to e, robić małym nakładem na żądanie właśnie u siebie od domu. Więc tutaj naprawdę zaplecze e, mam przygotowane i to ma szansę wypalić, tylko potrzebuję jeszcze wygenerować zainteresowanie tym. Jeżeli będę widział, że jest jakieś zainteresowanie, to to podtrzyma też moje siły, żeby to faktycznie dokończyć. Bo jedyne, co potrzebuję, to faktycznie dokończyć to. Wiem, że jestem w stanie, ale muszę to dokończyć. A żeby to dokończyć, to gdzieś tam potrzebuję odrobinę wsparcia w jakichś takich słabszych dniach. I tak dokładnie nagrywam to, bo mam teraz takie słabsze dni i jestem atencjuszem i um, życie. Dobra, od pięciu minut mówię, że kończę materiał. Nie marnuję już więcej waszego czasu. E, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i cześć.